Sprzedaję treści cyfrowe i mam taki problem, że część moich klientów kupuje, odstępuje od umowy i żąda zwrotu zapłaconej ceny. Czy mogę coś z tym zrobić? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym i postaram się za chwilę odpowiedzieć na to zadane przed sekundą pytanie. Z treściami cyfrowymi jest taka specyficzna sytuacja, że jeżeli klient otrzymuje do nich dostęp, to nawet gdyby chciał je zwrócić, no to powstaje taki problem, że nie mamy możliwości realnego zablokowania możliwości korzystania z tych treści cyfrowych. No bo o ile klient kupuje dżinsy i zwraca dżinsy, to dżinsów nie ma. Jak kupuje e-booka i odstępuje od umowy, to e-booka nadal ma. I czy coś z tym można zrobić? Można. Można w takiej sytuacji odebrać od konsumenta zgodę na dostarczenie mu treści cyfrowej przed upływem terminu do odstąpienia od umowy. Taki checkbox z taką zgodą najlepiej wprowadzić do formularza zamówienia. Czyli jeżeli w koszyku pojawia się jakaś treść cyfrowa, pojawia się również dodatkowy checkbox, w którym klient może zaznaczyć, czy zgadza się na dostarczenie mu tej treści cyfrowej przed upływem terminu do odstąpienia od umowy. Jeżeli zaznaczy taki checkbox, to tym samym traci prawo do odstąpienia od umowy. Jeżeli go nie zaznaczy, to ty masz z kolei prawo wstrzymać się z dostawą tej treści cyfrowej do upływu 14 dni na odstąpienie. Przy czym najczęściej jest tak, że sprzedawcy zaznaczenie tego checkboxa wymuszają, czyli nie da się złożyć zamówienia bez zaznaczania tego checkboxa. Jest to w pewien sposób kontrowersyjne, ale jednak taka praktyka rzeczywiście funkcjonuje, więc wydaje się, że ten checkbox w jakiś taki magiczny sposób, nie do końca zgodny z prawem, ale można wymusić jego zaznaczenie. Natomiast jeżeli nie masz w formularzu zamówienia takiego checkboxa, jeżeli klient nie wyraził takiej zgody na dostarczenie mu treści cyfrowej przed upływem terminu do odstąpienia od umowy, to on od takiej umowy może odstąpić w terminie 14 dni i niestety masz obowiązek zwrócić mu pieniądze. W związku z tym, jeżeli chcesz się zabezpieczyć, to faktycznie taką zgodę trzeba odebrać, na przykład właśnie poprzez taki checkbox w formularzu zamówienia. Ale zanim zaczniesz myśleć o tych kwestiach technicznych, jak to zrobić, zlecić to jakiemuś programiście, żeby ten dynamicznie checkbox się generował w sytuacji, w której w koszyku pojawi się treść cyfrowa, zastanów się może, czy faktycznie ten procent zwrotów jest na tyle duży, żeby warto było się z tym barować. Z mojego doświadczenia i z doświadczeń wielu sprzedawców treści cyfrowych wynika, że tak naprawdę tych zwrotów nie ma tak dużo i może nie warto zaśmiecać dodatkowo formularza zamówienia takim checkboxem, kiedy na przykład odstępują dwie osoby na 100. Może czasem lepiej zwrócić te pieniądze tym dwóm osobom na 100, niż czynić ten formularz nieprzyjaznym z uwagi na dodatkowy checkbox. Co więcej, coraz częściej jest tak, że sprzedawcy treści cyfrowych wprowadzają tak zwaną gwarancję satysfakcji. Gwarancję satysfakcji, która polega na tym, że na przykład w ciągu 30 dni można oddać produkt, zrezygnować i dostać zwrot pieniędzy. No jeżeli masz taką gwarancję satysfakcji, to jednoczesne wprowadzanie tego checkboxa ze zgodą na dostarczenie treści cyfrowych jest trochę bez sensu. Poddaję to oczywiście pod Twoją rozwagę, możliwość jest, wymaga dodatkowych działań, ale jeżeli chcesz wyłączyć, to rzeczywiście jest taka opcja, żeby to zrobić z tym checkboxem. Pamiętaj również, żeby temu checkboxowi powinien towarzyszyć również właściwy komunikat w regulaminie i właściwa informacja w potwierdzeniu zawarcia umowy na odległość o tym, że klient stracił to prawo do odstąpienia od umowy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, wyślij je do mnie na adres kontakt@wojciechwawrzak.pl. Spróbuję na nie odpowiedzieć w jednym z kolejnych materiałów w ramach cyklu Zapytaj Prawnika. Nieustannie zapraszam Cię również na mój blog prakreacja.pl, gdzie nieprzerwanie od 2013 roku pomagam branży kreatywnej i internetowej rozwiązywać jej problemy prawne. Znajdziesz tam m.in. szerokie omówienie zmian wynikających z Omnibusa, wszystkich tych zmian, które w e-commerce od 1 stycznia 2023 roku obowiązują. Jeszcze raz dzięki za uwagę, no i do zobaczenia w jednym z kolejnych odcinków Zapytaj Prawnika. Trzymaj się ciepło, cześć!